Tam grubo gwiazdor wbija na miękko i daje prezenty. Święty Mikołaj istnieje albo nie istnieje.
Nie wiem jak ty, ja na przykład jakbym miał taką okazję, to ja bym chyba te 7000. Nie wiem czemu, ale intuicja mówi mi, że niedźwiedzia.
Gdzieś tam kogoś podotykać, pomiziać, a potem powiedzieć, że nic ci dalej seksu.
Cześć, cześć, dobry wieczór.
Dzień dobry, dzień dobry. Kończymy rok. Po świętach jak? Pojedzone?
Pojedzone, powiem ci, że ja tak z końcem roku czuję się nieco staro.
No. Czemu staro?
Nie wiem, jakieś tak, wiesz, może dlatego, że ten rok już tak, wiesz, kończy się stary i ten, ale mam taki specjalny krem.
Szybko te lata lecą, nie? Slavia Cosmetics.
Znasz? Znasz Slavia Cosmetics, znasz taki odmładzające serum.
A, no znam.
Takie, myślę, że to powinno jakoś zadziałać, żeby ten program dzisiaj jakoś poprowadzić.
Od razu lepiej. <laughs>
No, teraz to wyglądasz.
No jasne, że tak, ale brzuszek został.
Ale widzisz, no to dobrze, że przynajmniej na twarzy jakoś lepiej.
<laughs> Dokładnie.
Damian, niby prosty temat, nie? Jak to jest z tymi prezentami? Kto przynosi pod twoją choinkę prezenty?
Pod moją choinkę oczywiście przynoszą aniołki.
Aniołki, widzisz, dla ciebie jest to oczywiste.
Aniołki.
W moim domu to było różnie. Wydaje mi się, że dzieciątko przynosiło. Niektórzy chyba mówili, że święty Mikołaj. Postanowiłem to zweryfikować. I słuchaj tego. Święty Mikołaj tutaj dominuje. Jest nawet cała mapa, zobacz sobie. Cała mapa jest, gdzie jest jaki gagatek, który przynosi te prezenty. I okazuje się, że w te święta w większości domów polskich święty Mikołaj przynosił, ale północ, południe, wschód, czyli na zachodzie Polski, wiesz, Poznań, te tematy, to tam już bardziej Gwiazdor. Słyszałeś o Gwiazdorze? A widzisz, tam Gwiazdor i tam grubo Gwiazdor wbija na miękko i daje prezenty.
Nigdy nie słyszałem o gwiazdorze.
Z kolei u nas, tak właśnie Śląsk, Dolny Śląsk to Dzieciątko. Bardziej, że tak powiem, w prawym dolnym rogu, wiesz, bo ja świetnie znam geografię, więc prawy dolny róg Polski, Gwiazdka. Gwiazdka daje prezenty. Aniołek też gdzieś tam na południu Polski i jeszcze, uwaga, w niektórych miejscach, to już tak losowo bardziej bym powiedział, ale bardziej widzę, że wschód Polski, Dziadek Mróz.
Dziadek Mróz.
Dziadek Mróz. Także takie są możliwości. I pomyślałem, że zaczniemy od takiego newsa, żeby ludzie wiedzieli w końcu, że to nie jest tak, że Święty Mikołaj istnieje albo nie istnieje, tylko wszyscy się kłócą o to, że niektórzy wiedzą, że przynosi gwiazdka, a inni, że Święty Mikołaj, ten od gwiazdki mówi nie, Święty Mikołaj nie istnieje, drugi mówi, że gwiazdka nie istnieje i się kłócą. I z tego wynika w ogóle jakakolwiek wątpliwość, że Święty Mikołaj nie istnieje, a tak naprawdę ja uważam, że to jest jeden po prostu pan, który w różnych kulturach, w różnych regionach jest nazwany po prostu różnorako.
To prawda, aczkolwiek wydaje mi się, że de facto w świętach nie chodzi tylko o same prezenty, I nie tylko chodzi jakby o to, kto te prezenty tak naprawdę daje, a o to, że ludzie się z tego cieszą po prostu, nie?
Zgadza się, Damian, zgadza się. A jakie dla mnie ty masz newsa?
Wiesz co, ja mam dla ciebie newsa dzisiaj o dwunastolatku, który natknął się na plastikową torbę w pobliżu marketu, w której były pieniądze.
Okay. Czyli znalazł torbę z kasą.
Dokładnie tak, znalazł torbę z kasą, ale uwaga, ponieważ miał tam ponad 7000 złotych.
No to za to już można kupić dobre buty, nie?
To prawda. <laughs> Dokładnie, dokładnie. Dominik oddał pieniądze właścicielowi.
Sklepu, tak? Poszedł na policję, czy...
Wiesz co, aż tak to się nie doinformowałem na ten temat, ponieważ koledzy pomagali mi przygotowywać dzisiaj newsy.
Okej. Okej.
Dokładnie.
Właśnie to jest ta różnica między mną a Damianem, że Damian zawsze ma kolegów, którzy pomagają, a ja przygotowuję sam. Okej, ale dobra. Czyli w jaki sposób znalazł właściciela? Pewnie przez policję albo poszedł do rodziców, oni gdzieś tam coś, no.
Wydaje mi się, że raczej tak, no.
Okej.
Ogólnie cała historia jest dosyć ciekawa, ponieważ chłopakowi skończyły się produkty do robienia pierników. Więc pojechał do sklepu, zablokował rower, patrzy, no tutaj torba, no a w torbie 7000 złotych.
Okej.
Nie wiem jak ty, ja na przykład jakbym miał taką okazję, to ja bym chyba te 7000 część oddał na cele charytatywne, <laughs> a częściowo dał dla siebie.
Ja myślę, że bym jednak oddał.
<laughs>
Ale rozumiem, że kiedy nagle pieniądze spadają z nieba, to jest jakaś tam rozkmina i pokusa, żeby coś z tym fantem zrobić. Ale Dominik zachował dobrze.
Prawda, prawda.
Zresztą ja myślę, że wiesz, że z każdą osobą, która jest na D, to tak jest. Damian, Dominik, to są dobre chłopaki.
Pewnie.
Dobra, no to super. No, to jest zawsze propsujemy ludzi, którzy pomagają innym znaleźć swoje zguby i wykazują się inicjatywą. I taką inicjatywę też miał bohater mojego newsa kolejnego. Gdyby tobie zginął pies, a masz psa, tak?
Mam psa.
Masz rodzinę, masz psa, dobrze.
Mam rodzinę, mam psa.
Gdyby tobie zginął, nie wiem, twój syn Max na przykład, no to byś to olał pewnie, bo jeszcze masz zapasowe dzieci, nie?
Mhm. <laughs>
No bo ten Max był zapasowy. A...
Nie no, Max jest wyjątkowy. Max jest najpiękniejszym synem na świecie.
Tak?
Pewnie.
Aha, no zdania są pewnie podzielone, nie?
<laughs>
Ale gdyby tobie zginął pies, to jak byś go szukał?
Kurczę. To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że...
Dokładnie, dronem. Świetnie, dobrze, że to powiedziałeś.
<laughs>
I właściciel mojego newsa też właśnie stwierdził, że najlepszym pomysłem będzie szukać dronem. I on miał wybrać sobie huskiego. Husky to jest taka rasa, która jest niezwykle społeczna, ale nawet nie chodzi o społeczna w sensie społeczeństwa ludzkiego, ale ogólnie on dobrze wchodzi w interakcję z różnymi zwierzakami. I to się okazało. Kiedy on szukał dronem tego tego zwierzaka, to znalazł go w towarzystwie, zgadnij jakich zwierząt.
Nie wiem czemu, ale intuicja mówi mi, że niedźwiedzia.
Tak, dokładnie.
Tak?
I to nie jednego.
<laughs>
Normalnie wyobraź sobie, że z grupką niedźwiedzi zaczął pomykać i się normalnie zaczął z nimi bawić.
To ja będę miał. O ja cię.
I właściciel dłuższą chwilę śledził, co jego pies robi z niedźwiedziami i normalnie w pewnym momencie niedźwiedź chwycił tego psa, wywracał się z nim, bawił. Normalnie jak kumple, więc on się skumplował z, nie wiem, czy to nazwać watachą? Chyba tak, watachą niedźwiedzi.
<laughs>
I szczęśliwie oczywiście niedźwiadki go polubiły, traktowały go jako swojaka. Trochę razem się pobujali, a potem już wiedział, gdzie tego niedźwiedzia, też tego psa znaleźć i go właśnie odzyskał. Także poznał swojego psa od zupełnie innej strony. Okazało się, że to jest taki władca niedźwiedzi, taki tutaj ogarniacz, który rzeczywiście potrafi się zaprzyjaźnić. Także myślę, że fajny news. Gdyby twój pies nagle był z niedźwiedziami, ciekawe jakby to wyszło. Też jest w sumie jasny jak husky, tylko że twój jest biały, nie?
Wiesz co, mój pies jest dosyć biały i jest też maluteńki, <laughs> więc myślę, że taki niedźwiedź to mógłby go nawet nie zauważyć.
No, czyli też by przeżył.
A przynajmniej mi się tak wydaje. <laughs> Możliwe.
No.
Uciekałby. <laughs>
Okej. Co dla mnie drugiego masz? Jakiego drugiego newsa?
Wiesz co, dla ciebie mam teraz drugiego newsa bardzo ciekawego, ponieważ jest to o Szczecińskiej Lidze Superbohaterów. I jakbyś miał się zastanowić, jak myślisz, o czym może być ten news?
Okej. 3LS. To jest skrót. Szczecińska Liga Superbohaterów. To jeszcze tam... Dobra, SB na końcu. To mi się źle kojarzy. Ale poczekaj. Szczecińska Liga Superbohaterów. No wydaje mi się, że to są osoby, które w Szczecinie na przykład chcą pomagać osobom starszym. Tak strzelam.
Nie.
To nie wiem.
Nie, nie, nie. Szczecińska Liga Superbohaterów tak naprawdę zajmuje się pomocą dzieciakom, które mają choroby, takie jak na przykład nowotwory, i starają się walczyć.
Mhm.
Mają teraz siedzibę gotową jakby, żeby nieść tym dzieciom właśnie pomoc.
Mhm.
I na miejscu można znaleźć takie naprawdę ciekawe atrakcje, aktywności, atrakcje, coś podobnego do rehabilitacji, ale bardziej przedstawione w formie dla właśnie takich, tak, coś w tym stylu.
Okej. Taka animacja tych ludzi. Ale to te osoby mogą tam przychodzić? Czy one dochodzą do tych osób? Czy jak to wygląda?
Ta grupa wsparcia ma nowe aktywności fizyczne jakby, rehabilitacyjne, metody bardziej, o, może tak. Są to m.in. zajęcia rehabilitacyjne przy użyciu mieczy świetlnych. Więc według mnie jest to dosyć ciekawe.
Grubo.
Okej.
Ponieważ osoby młodsze mają jakąś tą zajawkę. Jeżeli dobrze pamiętam, to chyba było ze Star Warsów, bo oglądałem z Maxem jakby młodszy. I były te miecze świetlne jednak tam.
Mm.
Zawsze on mówił, wow, ale miecze świetlne, coś w tym stylu.
Aha.
Więc myślę, że to jest mega fajny w ogóle pomysł. Kreatywne i twórcze warsztaty. Na pewno kursy tworzenia superbohaterskich kostiumów z wykorzystaniem nowoczesnych drukarek 3D.
Okej, czyli projektują takie kostiumy, które potem mogą sobie pewnie ubrać na siebie i się trochę pobawić.
Tak, i myślę, że to jest też coś w stylu... Zrobiłem to coś w stylu, wiesz, że walczą z tym.
Aha.
Myślę, że to jest mega fajne, jakby pozytywne, że w ogóle coś takiego jest. Bo jednak to...
Tak, no widzę wsparcie w budowaniu siły i motywacji.
Tak.
Spoko, czyli podejrzewam, że tam rodzice wysyłają swoje dzieci i no i te dzieci już potem ogarniają się z kostiumami, z mieczami świetlnymi i innymi takimi inicjatywami.
Dokładnie tak.
Super, no elegancko i widzę, że mają fajne logo złote z superbohaterem.
<laughs> Tak.
Fajny pomysł, taki tak, a jednocześnie taki odjechany.
Nowoczesny.
I myślę, że nawet zdrowe dzieci chciałyby takie mieć opcję, żeby sobie zrobić kostium albo pobawić się mieczem. A tu nie ma możliwości, bo to tylko dla osób, które dzisiaj mają jakieś swoje wyzwania, a dzięki temu będą mocniejsze, bo te wyzwania pewnie pokonają i jednocześnie mają możliwość stać się superbohaterami.
Temu są superbohaterami jednak.
Także super. No fajny, fajny news. Naprawdę, Damian, powiem ci, że masz coraz lepsze newsy. Widzę, że się wyrobiłeś w tym programie, bo na początek to tak dukałeś tam jakieś takie nudnawe, a tutaj widzę superbohaterowie teraz się pojawiają, także fajnie.
No.
Widać, że to nie jest twój pierwszy odcinek. No.
<laughs> Czas zmienia człowieka, nie?
Tak, doświadczenie przede wszystkim. No ponad 100 odcinków za nami.
Dokładnie. Dokładnie.
Także, no i tutaj też kolejny rok za nami, także ja ze swojej strony chciałem złożyć wam życzenia noworoczne, bo ja myślę, że każdy czas jest dobry na życzenia i każdy czas jest dobry na zmiany. A więc myślę, że jeżeli planowałeś zmiany rok temu, to możesz zaplanować teraz, ale może też za miesiąc albo dwa, bo każdy czas jest dobry. Także ja osobiście na przykład przyznam się, że większość celów noworocznych z tamtego roku nie zrealizowałem, ale część zrealizowałem, część połowicznie.
Ale tak ma chyba większość ludzi.
Tak?
Tak. Ja myślę, że większość ludzi ma tak, że po prostu ma cele noworoczne, one się niekoniecznie spełniają, dlatego ja często nagrywam programy miej cele listopadowe, marcowe, sierpniowe.
Tak?
Można mieć inne cele niż noworoczne.
Można, można.
One są dużo lepsze. Poza tym wszyscy teraz regularnie uczęszczam na siłownię 3 razy, 4 razy w tygodniu i wszyscy czekamy na ten, żeby ten styczeń minął i żeby na parkingu znowu było miejsce.
Tak.
Także oby jak najszybciej te cele takich ludzi, którzy niekoniecznie mieli takie mocne postanowienia, Czas na to, żeby coś zmienić w swoim życiu jest dzisiaj, teraz.
Tak.
Dzisiaj tak trochę nietypowo, na koniec roku postanowiliśmy sobie trochę pożartować. Bardzo dziękuję mojemu Maxowi, który postanowił, w ogóle króciutko jeszcze na koniec. Skąd się w ogóle wziął tutaj dzisiaj Max?
Dla mnie jesteś superbohaterem.
<laughs> Skąd się w ogóle wziął dzisiaj Max tutaj? Był taki moment, że ja byłem lekko chory, a ty bardzo chory.
No ja dalej widzicie, że...
W ogóle tak, i był taki pomysł, że dobra, jakoś nagramy ten poprzedni odcinek, który był live'em ostatecznie i świetnie wyszedł w ogóle, były bardzo fajne reakcje i będziemy do tego wracać, do takiego live'owania. O, jakieś nowe słowo myślałem, live'owania, bo nie słyszałem wcześniej takiego słowa. <laughs> Idzie nowy rok idzie, tak, tak.
Jesteś niesamowity, naprawdę. Widać, że dużo odcinków za tobą.
I Max, ja mówię do Maxa tak w ogóle wiesz, znasz historię. No. Napisałem na WhatsAppie, słuchaj, a może byś poprowadził z Kacprem odcinek, ja tak się kulawo czuję, wiesz, i coś. I byłem pewien, że Max mówi, no chyba zwariowałeś, nie? A Max, okej.
I powiedział, że nawet za to nie chce pieniędzy.
I tak, i że za darmo coś tak.
Tak.
Max występował charytatywnie, w ogóle to docencie.
Tak.
I teraz słuchajcie, co się dzieje dalej. Ja wyzdrowiałem w miarę, Kacper dalej nie domagał, ale Max chodził i mówi, no ale co z tym moim nagrywaniem, nie? I okej, fajnie, że już się lepiej czujecie, że chcecie nagrywać, ale jakby ja się już zaangażowałem psychicznie, że byłem nastawiony.
Mhm.
I okazało się, że dowiózł temat i właśnie dlatego dzisiaj wystąpił przed wami. W ogóle mega fajna rzecz, że młodzi ludzie chcą, nie?
Wiesz, to jest tak, jak już gdzieś tam kogoś podotykać, pomiziać, a potem powiedzieć, że nic ci dalej z seksu, nie?
Że nie tak, że nie dzisiaj, że głowa mnie boli.
To myślę, że idealna metafora dla Maxa, że po prostu już powiedziałeś, że fajnie, że możesz być gwiazdą największego polskiego programu z dobrymi newsami, jednego z największych na świecie i nagle nie.
Tak. A nagle nie. A jednak. I w tym ostatnim odcinku w 2024 roku wystąpił ze mną i z tobą również mój syn, Max, za co bardzo dziękuję. Jest jeszcze na backstage'u. Jednocześnie dziękuję też chłopakom Kamilowi i Matiemu, którzy są z nami i pomagali Maxowi w ogarnięciu newsów na dzisiejszy program. Przyjechali z nami. Także dużo się zadziało, dużo dobrego się zadziało w tym roku w ogóle, prawda? I u ciebie, i u mnie, i mam nadzieję u was. Jeszcze więcej zadzieje się w przyszłym roku, bo my tutaj mamy niesamowite plany z Kacprem, bardzo grube.
Grube plany. Nasz Happy Holding rośnie w siłę, mamy kilka projektów Happy, a jeden będzie bez nazwy Happy i to będzie nasz pewnie największy projekt życiowy.
Tak. Wygląda na to, że tak. Wygląda na to, że tak. Na razie nie zdradzamy wielkich szczegółów, natomiast dużo się będzie działo. Także dzisiaj nie Sylwester, dzisiaj jeszcze parę dni do końca, 2 dni do końca roku, czy 3, ale tak jak naprawdę postanawiajcie dzisiaj, co chcecie zrobić dzisiaj czy jutro i niech każdy dzień będzie szansą na nowe, lepsze życie, na nowego, lepszego ty.
Obserwujcie. Tak jest. To co? Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy za dzisiaj. Wszystkiego dobrego.
Widzimy się w kolejnym roku. Cześć!
Cześć.